E, Ty mów wszystko.
Witajcie w pierwszym odcinku, gdzie ja i Darmasetu gramy w mapkę. A dziś trafiło się na mapkę, nie pamiętam nazwy, której no to twórcy się chwalą, że nie ma tam komend żadnych. No to zaczynajmy.
Ej, e, no, tak, dobra, to, to zaczynajmy. Dobra, czekaj.
Ej, chodź spać, żeby ustawić spawn point.
Okej, okej, tak. Dobry pomysł. Dobra, to tak, to czekaj, to chyba nie trzeba się przespać, żeby... Dobra, mniejsza to. Zasada numer jeden. Czytajcie wszystkie tabliczki. Grajcie na trybie normalnym. Niszczcie tylko glinę. Mapa przeznaczona dla dwóch graczy. Szmaragdy to punkty. Nie używajcie T P, T P A. Ważna jest współpraca. Na blokach diamentu trzeba złożyć dźwignię. Nie ruszajcie dozowników i łóżka to checkpointy. Polecamy używać Skype, Discord, nie zmieniajcie game moda, okej? Teraz tak, fabuła. Pewnego dnia szedłeś z kolegą do parku, aż nagle ktoś wyskoczył zza krzaku, uderzył w głowę. Straciliście przytomność. Gdy się otrząsnęliście, to zauważyliście, że jesteście w dziwnym miejscu. Okazało się, że to są lochy. Naszym zadaniem jest wydostanie się stąd poprzez współpracę. No to zaczynamy. O. Dobra, to ja miałem być czerwony.
Tak, a ja niebieski.
Okej, co my tu mamy? Gracz numer dwa musi ci pomóc. Okej, okej. Że ty chyba będziesz miał przestawiać jakieś dźwignię, żebym ja mógł wskoczyć, czy coś takiego?
Tak, mam tabliczkę, jest napisane i dźwignia będzie potrzebna później.
Weź dawaj tą dźwignię tutaj, bo, bo nie ma jak doskoczyć.
Czekaj, mam tutaj guziki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O kurde, ale to pływanie jest wolne. Ja... Bo jeszcze nie było tej aktualizacji pływania.
No dopiero jedną wersję później było.
Ty, bo ty chyba musisz mi coś wysunąć, czy coś? Masz tu jakieś dźwignię?
No mam te guziki.
Weź się naciśnij, czy coś.
O, kto powie, co się stanie.
Tam na górze raczej nic nie ma. Bo zobacz, patrz, tu sobie skaczę.
Dobra, po trzydziestu minutach walki z Darmasetu na tym parkurze uznaliśmy, że on wejdzie na mój parkur, czyli łatwiejszy niebieski. I razem przejdziemy go, bo nie da się tak. Zwłaszcza, że no nie da się. Wolna kolejka.
A, okej. Dobra, też już jadę. O, oh yeah, patrzcie, szmaragd znalazłem. Niech gracz niebieski wyjaśni zasady, jeżeli komunikujecie się na Skype'ie lub P S. Wy, wyjaśnij mi zasady.
Jak ja mówię, gdzie masz iść, to ty idziesz.
Aha, to, dobra, i tak już doszedłem. Okej, teraz ja ci muszę mówić. E, najpierw trzy bloki przed siebie.
Raz, dwa, trzy.
Jeden blok w lewo.
Jeden blok w lewo.
Trzy boki do przodu. Tak jakby to są szmaragdy w skrzyni. Oh yeah. E, jeden... Co zrobiłeś?
Nie nagra... Wyłączyły mi się dźwięki, dopiero teraz się zorientowałem, że nie miałem włączonego dźwięku.
Oh shit.
Nie, ja znam to uczucie.
A w ogóle kim ty jesteś, bo chyba się nie poznaliśmy.
osiemnasta minuta i nie ma dźwięku.
Pain inside.
Cześć. Dobrze.
Mhm.
Wiem, jakie teraz kroki?
Da dawaj, może nagrywamy to. Aha, dobra. E, to czekaj, na czym skończyliśmy? Trzy bloki do przodu.
Trzy kroki do przodu już.
Tak.
No.
E, cztery to jest jeden blok w prawo.
Jeden w blok w prawo. Dobra.
E, dwa bloki w prawo.
O nie! Nie!
Jak nie?
O!
Pomyliłeś lewo i prawo? <laughs> No nie.
O nie, bo straciłem moje wszystkie przedmioty. O nie, i muszę teraz znowu jechać minecartem.
Trzeba było je... Trzeba było je odłożyć do tej netherowej skrzyni, cholera.
Więc po to trzeba było to wszystko. Więc po to była ta netherowa skrzynia.
O kurde, bo nie, bo jedna tabliczka jest tak zupełnie w innym miejscu. Dlatego ci źle powiedziałem, cholera.
Dobrze, więc jeszcze raz. Trzy bloki prosto.
Trzy bloki przed siebie, dwa bloki w lewo. Nie, nie, super. Jeden, jeden blok w lewo.
Nie! Następnym razem to ja biorę nogi zapas i biegnę.
Cholera, sorry. Okej, wracając.
Trzy bloki prosto, jeden blok w lewo, trzy bloki prosto, jeden w prawo.
Eee, trzy bloki.
Co dalej?
Teraz trzy bloki prosto. Trzy bloki prosto.
Już, dobra.
Teraz czekaj, jedenaście. Dwa bloki przed siebie.
Jeden w prawo i jeden prosto.
I jeden blok w prawo.
Dobra, jeden prosto. Dobra, jestem.
I gotowe. Teraz musisz otworzyć mi drzwi. Jej, dobra, to teraz jak to trwa?
Diamentowe bloki, tutaj są.
Jej.
Chodźmy. Masz szmaragdy. Cześć.
E, Okej, lecimy.
Ja jestem łucznik.
Łucznik albo wojownik, który wybierasz?
Chyba łucznik.
Okej.
Dobra.
Zasady. Musisz zabić wszystkich zombie, aby przejść dalej. Okej.
Dobra. Ym.
Chcemy.
Jeszcze chcesz przejść dalej, musisz zabić potwory. Dobra. Pytanie, gdzie są potwory? Dwa. Potrzebuję przedmioty.
To tam są wszędzie.
Aha, drzewie, okej.
Znaczy są. Uwaga, jeżeli nie chcesz psuć sobie całej zabawy, to nie niszcz. Nie niszcz tej gry, dopóki nie pokonasz potworów. I jak łucznik i ty zabijecie wszystkie potwory, to pozostaw drzwi na... Za to pozostaw obok drzwi na dole. E, nic, dobra.
Dobrze.
Idzie potwory. I co jest w tej glinie? Okej.
E, ta no to... E.
Czemu ja nie mam żadnych potworów? Ej, ja też chcę pozabijać nawet.
No bo naciśnij dźwignię.
A gdzie jest dźwignia?
Tam. Przy tym.
A, ślepy jestem, dobra. Jak będziesz gotowy, pociągnij dźwignię. No i pociągnąłem dźwignię i teraz tak, lecisz. Wszystko tak pozabijałem.
I potwory same siebie atakują. Dobra. Chyba to wszystkie. A jeszcze raz zrobię.
Po co?
Albo czemu nie? Dobra, to dalej.
A, nie wiem.
Later.
Ty to mamy tam wchodzić, czy...
A tutaj po... Mieliśmy tutaj spaść.
A. Dobra, dobra, dobra. Okej. Przejść się na górę. Chyba, nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Nie mam iść tam, czy tam? O, glina.
Nasza strzałka pokazuje tam.
Dobra.
Dobrze.
Zasady. Gracz, który poszedł na górę, musi przeprowadzić przez labirynt gracza, który poszedł na dół. Okej, to ty mnie przeprowadzaj. Uwaga, bez Skype'u lub Discorda nic nie zrobicie.
Dobra.
Dobra. Jestem.
Um, dobra. O, creeper.
Creeper. Oh man. O, glina.
Tylko ja patrzę tabliczek, nie mogę znaleźć.
Uuu.
O!
Po prostu musisz mi mówić, jak mam iść chyba.
Bo ja przeczytałem jakąś tabliczkę i... Y, nie wiem, czy powinien się tutaj teraz znaleźć.
Oczywiście, że powinieneś. Jeden musi iść na górę i mówić drugiemu, jak ma iść.
Ja poszedłem na górę, nie było tabliczek. Noc. Jeśli tu dotarłeś, to znaczy, że udało wam się przejść przez labirynt. <laughs> Gratuluję.
Okej, co?
Ale jak? Przecież co? No nic, no nic, odpalaj to te drzwi. To zrobisz.
Krowy.
Waszym zadaniem jest znaleźć drabinę. Podpowiedź, jest pięć skrzyń. Okej, szukamy skrzyń. Jezu, ale to jest bardzo było brzydkie.
Ej, kiedy wchodzisz do wody, to jest taka tekstura śmieszna.
O, rzeczywiście. Jezu, ale to pływanie mnie zabija. Ale to jest wolne. O, mam jedną skrzynię.
Zaraz, o, mam też skrzynię, też mam skrzynię, skrzynię mam. Pusta.
A w mojej była drabina. O, dobra, wiesz co, jak już mamy drabinę, to w sumie chyba nic nie trzeba, chodź do domku.
Ale czekaj, co? Ej, musisz naciskać przycisk.
Coś się stało?
Tak.
Okej, to ja to postawię.
Hm. Ale teraz tutaj, no to jest dźwignia.
No to dawaj ją.
Ale, znaczy tutaj jest to. Drzwi, ale nie mam dźwigni do niej. I ponownie nie ma diamenta tam. O, mam. Naciśnij, stań jeszcze raz.
Ej, jak ja, jak ja mam przejść?
Przesuwa się?
A, okej. Mam otwarte drzwi.
Dobra. <clears throat> Skoczysz tam?
No właśnie nie bardzo.
A.
A ty też nie masz takiego pomieszczenia? Bo ja mam tak samo jak ty masz, tylko że...
Aha, tutaj.
E, no.
Stoję. Działa. Aha!
No.
Okej. Nieważne. Jesteś?
Okej.
Trzy, dwa, jeden.
Teleport. No.
Teleport.
U. Okej.
Ciąg dalszy.
Nie mam żadnego jedzenia. Noc, śpimy. Śpi. No.
Śpię.
Okej, dobra, co tam jeszcze? Jakiejś tabliczki nie ma. Lecimy. O kurde, to kolejny parkour. Idziesz?
Mhm.
O, więcej gliny.
Morglina.
Dobra. Tak więc po bardzo ciężkiej próbie przeszliśmy ten parkour.
Tak. Ale wiesz, co jest najlepsze? Nie użyliśmy siły.
No.
Użyliśmy mózgu.
<laughs> Zobaczmy punktów. dwadzieścia czterdzieści słabo. Hmm.
Ale co, szmaragdów?
Tak. A my mamy trzydzieści sześć.
Ale masz szmar... Ale szmaragdy to ale mi prawie po ponad tak potem mi zniknął w wodzie, czy może tam inaczej? My wszystkie chyba zebraliśmy.
A, no właśnie. To sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt. A nie, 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 stój, wróćcie, to mam jeszcze staki trochę. Eee, dwa staki prawie.
Ale dwadzieścia jeden.
Takie wzięcie, że jakby muszę, muszę to zrobić.
Eee, ja mam sta dwa staki minus jeden, czyli e, sto dwadzieścia?
A ja mam jeszcze, zobacz.
Aha. O.
Sałata i dwa ogórki.
Nie, czekaj, sto dwadzieścia osiem to są dwa staki.
Ale potem już po czwartym mówię, w sumie tych chlebów nie zostało.
No, czyli razem sto czterdzieści osiem.
Więc tak.
Czyli e, pro. No, zajebiście.
Żeby tak nie przesadzać.
E, dobra.
Co tu mamy? Dziękuję za przejście mapki. Mapę wykonał Seba jeden cztery trzy pięć i Angielka. Dziękujemy wam za wykonanie tej pięknej mapy.
Pozdrawiamy.
To był kawał dobrej roboty. To chyba była jedna z moich ulubionych map, które przechodziłem. Co prawda grałem tylko trzy, ale zawsze coś. Jeżeli chcecie przejść mapę od nowa, dobra. Yy, moż, można komendy?
Czekaj, czekaj. E, czekaj, zobacz. E, chcesz coś zrobić na koniec?
A. No. A. Jezus Maria, uciekam stąd.
Czekaj, ty masz game moda?
Nie.
Z- jak- Skąd ty to wszystko wziąłeś?
Ja? E, wiesz co ja zrobiłem?
A, szpak.
Ja?
Co zrobiłeś?
E, kiedy był, był ten test z tymi mobami, to ja wziąłem z spawnera na to e, jajka.
I ja ważę czterdzieści osiem kilo, a moja druga koleżanka, tak jak wierzysz, waży
Dobre.
Dobra.
siedemdziesiąt sześć kilo
Chodź na spawn.
I ona jest taka po prostu. Ona jest taka i z rękami chodzi tak. Ma takie tyle dużo rzeczy, po prostu nie chodzi tak normalnie, z rękami tylko chodzi tak.
Ale powiem tak, mechanizmy były ciągnięte.
I nie ćwiczy na W F-ie. Na zwolnienia z W F po prostu jest za gruba i po prostu no.
No.
Jakbyś, podobno jest takie coś,
Szanuję ich za to, co zrobili.
Co?
Szanuję ich za to, co zrobili. Widzę, że mechanizmy były ciągnięte.
to jak będziesz za grubym, to
Na minus to, że mało koment, ale... O, czekaj, za tobą jestem.
jaja, no to właśnie ona też tak mówi.
Zacina cię strasznie.
I ona codziennie że jakby jej mama pracuje w niego
Przecież za tobą jestem. Mniej więcej. Widziałem twój nick.
Nic nie rozumiem.
Widziałem twój nick.
waży to po prostu bardziej tani szajs.
No dobra, nieważne. E, fajna mapa.
Sobie worek,
Jedna z lepszych, którą grałem, e, bo to jest jedyna, którą grałem map.
normal, tak.
Uważam, że e, spędziłem dobrze mój czas.
Chipsów, kolejny
Ale e, na minus to, że było mało komend i to, że było to na jeden dwanaście kropka dwa.
lizaki i i to jest mniej
I
No tak, ale to jakby nie ich wina, nie?
no i też niektóre próby były za trudne, a raczej były no, no, normalne, po prostu dla nas był za trudny.
jest. I ona nawet potrafi zjeść
Pewnie, pewnie ta druga opcja.
Tak. E, masz jeszcze coś do dodania?
No, mogę powiedzieć tylko tyle, że była trochę za krótka moim zdaniem. Mogła być dłuższa, ale nieźle. Naprawdę widać, że kawał dobrej roboty.
Znaczy, pięćdziesiąta minuta teraz jest nagrania.
No tak, ale to nagrania, a ile to było pokojów?
No tak, ale no pięćdziesiąt minut gramy, czyli...
Yy, No tam godzina grania, no to taki moim zdaniem nie za dużo.
No ale z drugiej strony to na, na stronie było napisane dwadzieścia czterdzieści minut.
Ale okej.
łamanie w domu.
<laughs>